Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Wsi Anieliny i Łodziarzakus powstało w 2002 roku. To nie było stowarzyszenie dla zabawy i rozrywki, tylko mieliśmy poprowadzić szkołę. Na dodatek pierwszą w powiecie niepubliczną szkołę podstawową. Powiatowy Program Odnowy Wsi przynosi skutki, przynosi pozytywne efekty, bo razem planujemy działania, a później razem je realizujemy. I włączają się do tego i panie z koła gospodyń, i panowie z OSP, także przedstawiciele Rady Sołeckiej, szkoły i stowarzyszenia. Dzięki takiemu właśnie połączeniu udało się zrobić bardzo fajną i bardzo ważną dla nas rzecz i dla szkoły, i dla środowiska, a mianowicie wybudować plac zabaw. Plac zabaw jest czynny poza okresem zimowym przez cały rok dla dzieci i tych szkolnych, i tych mniejszych, młodszych, które tutaj chętnie razem z rodzicami z tego placu korzystają.
Od kilku lat prowadzimy Ekolabę. Jest to zielona szkoła, rekreacyjno-turystyczna oferta dla zorganizowanych grup z terenu naszego powiatu, grup dzieci i młodzieży.
Proponujemy tutaj dość szeroką ofertę, bo są to i zajęcia plastyczne, i muzyczne, i sportowe, i komputerowe, ale także wizytę w Ochotniczej Straży Pożarnej.
Szereg projektów, które były realizowane przez stowarzyszenie, nawiązywało do i tradycji lokalnych, a także miało przede wszystkim połączyć ideę wielopokoleniową, czyli włączyć w realizację tychże projektów i tych najmłodszych, nieco starszych i seniorów.
Jednym z projektów, które zrealizowaliśmy w ubiegłym roku, był projekt z Aniołami za rękę. Pomysł na realizację tego projektu wziął się z takich przemyśleń, że święta zaczynają wyglądać zupełnie inaczej niż kiedyś. Jest takiej tęsknoty do powrotu do takich świąt Bożego Narodzenia, jakie pamiętamy z dzieciństwa. W ramach tego projektu robiliśmy kartki świąteczne własnoręcznie, robiliśmy ozdoby choinkowe.
Pakowaliśmy prezenty, ale także i robiliśmy anioły. Wtedy, kiedy nam się anioły kończą, bez względu na porę roku, siadamy, są to głównie panie z klubu seniora i dziewczynki, i pod okiem instruktorki robimy anioły, tak żeby one były każdy inny, ale jednak podobne do siebie, żeby było wiadomo, że to są właśnie anioły z anieli.
Od 2002 roku prowadzimy akcję Stoliczku Nakryj się, która polega na bezpłatnym dożywianiu wszystkich uczniów naszej szkoły. Środki pozyskujemy z fundacji, organizacji pozarządowych. Głównie są to obiady finansowane przez Polską Akcję Humanitarną. Ponieważ nie mamy stołówki, nie mamy profesjonalnej kuchni, w związku z tym korzystamy z cateringu, a jedno z pomieszczeń przeznaczyliśmy na jadalnię i tam uczniowie spożywają posiłek w czasie długiej przerwy obiadowej.
Inne przedsięwzięcia, które udało się zrealizować stowarzyszeniu, to chociażby ścieżka sportowo-turystyczna, która powstała w niedalekim tutaj terenie leśnym.
W ramach działalności samorządu uczniowskiego prowadzona jest rywalizacja o puchar najlepszej klasy w szkole. Jednym z zadań jest tak zwany omnibus, konkurs szkolny sprawdzający wiedzę. Uczniowie, co ważne, rywalizują w zespołach, ucząc się współpracy i współdziałania.
Szkoła w Bożejewicach istniała dużo wcześniej. Pierwsze zapiski w dokumentach szkolnych są z 1906 roku. Wówczas szkoła istniała w budynku, który w tej chwili jest zaadaptowany na mieszkania. Jest to tak zwana stara szkoła i do tego 1962 roku zajęcia się tam odbywały. Natomiast kiedy powstała szkoła już jako nowy budynek, część zajęć odbywała się w starej szkole, natomiast większość zajęć odbywała się już w nowym budynku szkolnym. Była to też taka inicjatywa oddolna, dlatego że mieszkańcy wsi stwierdzili, że stary budynek jest zbyt mały, nie spełnia wymagań jako budynek szkolny. Była to stara szkoła poewangelicka, poniemiecka jeszcze. W związku z czym zawiązał się komitet rozbudowy szkoły, pozyskano fundusze, pozyskano ziemię i na tym terenie wybudowano szkołę dzięki ówczesnemu dyrektorowi szkoły, panu Bosiackiemu.
Odkąd jest szkoła szkołą niepubliczną, rodzice sami wykonują wiele prac, odnawiają klasy, wykonują drobne naprawy. W każdej chwili użyczają sprzęt, jeżeli jest taki potrzebny do skoszenia trawy, do zasiania boiska. Także rodzice współpracują ze szkołą w bardzo, bardzo dużym stopniu. Bez nich nie wyobrażam sobie, żeby ta szkoła wyglądała tak jak w tej chwili. To jest między innymi zasługa także i rodziców.
Piszemy i realizujemy różne projekty, z których finansujemy dodatkowe zajęcia, czyli takie nie wchodzące w zakres tej podstawowej działalności. W 2005 roku od września uruchomiliśmy Centrum Kształcenia Ustawicznego. To było kolejne wyzwanie, kolejna próba, dlatego że my nigdy takich doświadczeń nie mieliśmy. Tak jak ze szkołą było łatwiej, bo jakkolwiek musieliśmy rozpocząć wszystko od nowa, czyli całą dokumentację stworzyć od nowa, no ale mieliśmy doświadczenia, mieliśmy jakieś tam wcześniejsze wzorce. Natomiast w przypadku tych szkół dla dorosłych zaczynaliśmy właściwie od niczego. Celem stowarzyszenia jest ochrona środowiska i działania takie proekologiczne, jak najbardziej. Myślę, że od dawna próbujemy różne rzeczy robić w tym kierunku, ale od pewnego czasu zmierzamy ku temu, aby powstało tu u nas w Korzeczniku Centrum Edukacji Ekologicznej.
Edukacja ekologiczna jest potrzebna nam wszystkim, obojętnie gdzie mieszkamy. Na wsi to ma też taki wymiar, że my bezpośrednio obcujemy z przyrodą.
Utworzenie tego centrum by z jednej strony polegało na tym, żeby stworzyć bazę, a więc tak przygotować budynek, żeby on był taki trochę samowystarczalny energetycznie, czyli pompa ciepła, ogniwa fotowoltaiczne, ogrzewanie podłogowe, cały system dostosować do tego, aby ten budynek był samowystarczalny, do tego oczyszczalnie ścieków, segregacja odpadów i tak dalej, czyli całe takie kompleksowe działania. Ta baza miałaby służyć ku temu, żeby robić kursy zawodowe i szkolenia właśnie w takim zakresie. Odnawialne źródła energii to przyszłość w takim szerokim znaczeniu, czyli po pierwsze powinniśmy to robić po to, żeby chronić środowisko, czyli sami wykorzystywać energię odnawialną, a po drugie też ta kwestia teoretyczna, czyli uczenie tego innych.
Dzięki temu właśnie, że my się obudowujemy różnymi działaniami, że prowadzimy przedszkole, w którym mamy teraz 50 dzieci w 3 oddziałach. Dzięki temu właśnie, że istnieje to Centrum Kształcenia Ustawicznego. Możliwe jest też funkcjonowanie szkoły podstawowej, bo koszty utrzymania budynku rozkładają się na wszystkie placówki, na wszystkie działania, które prowadzimy. Sama szkoła dla 60 dzieci nie byłaby w stanie utrzymać tego budynku z subwencji ministerialnej.
Myślę, że utworzenie stowarzyszenia właśnie to był taki moment, gdzie ziarno padło na dobry grunt, bo właśnie tutaj ludzie potrzebowali takiego w nowych czasach, takiego jakiegoś bodźca, który spowodował, że wspólnie się zjednoczyli.
Dla mnie kluczową sprawą jest dobór odpowiednich osób, które chciałyby funkcjonować w tym stowarzyszeniu, które chciałyby się udzielać, które chciałyby coś dobrego robić dla pozostałych osób, dla całego środowiska.
Nie warto zakładać stowarzyszenia na siłę. Znam takie miejsca i takie stowarzyszenia. Sama pomagałam nawet zakładać niektóre, które zawiązały się, bo było modnie i bo wydawało im się, że dzięki temu będą zdobywać pieniądze. Owszem, jest to możliwe, ale wtedy, kiedy się ma plan i kiedy się ma pomysł. Więc rada moja zawsze jest taka, żeby usiąść najpierw i spokojnie pomyśleć, po co nam to, co chcemy z tym zrobić, czy jest to nam potrzebne tak naprawdę, czy nie.
Myślę, że nieliczne są tylko przypadki takie, gdzie są pojedyncze osoby, tacy aktywiści, którzy pociągają za sobą innych. Ja osobiście nie działam na takiej zasadzie. Myślę, że jestem ewentualnie jakimś takim zapalnikiem, przyczynkiem do tego, że się coś dzieje. Ale tak naprawdę, żeby wykonać jakąś pracę, muszą być inni ludzie, którzy się nawzajem wspierają i jak gdyby wzajemnie uzupełniają.
My zrobiliśmy, myślę, że na początku naszej drogi jedną bardzo ważną rzecz, którą zawsze podaję za przykład i którą bardzo polecam innym. A mianowicie znaleźliśmy czas, żeby usiąść i żeby przeanalizować wszystkie zasoby naszych miejscowości, także te zasoby społeczne, i zastanowić się, które zadania dla nas, z punktu widzenia nas, mieszkańców, są dla nas najważniejsze, będą dla nas najważniejsze. Mało tego, które z nich trzeba wykonać jako pierwsze, a które można pozwolić sobie odłożyć troszeczkę w czasie. I to szczególnie polecam wszystkim tworzącym się organizacjom albo takim, które są na takim, powiedziałabym, życiowym zakręcie. Nie bardzo wiedzą, co dalej z sobą zrobić. Czy przestać w ogóle funkcjonować, czy też może czegoś nowego spróbować. Pewnie od tego trzeba zacząć. Usiąść i porozmawiać.